Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Jak przygotować? Przygotuj wcześniej słoiki, wysterylizuj je na jeden ze sposobów i wygotuj pokrywki. Przykryj wysterylizowane słoiki pokrywkami. Morele są myte, a następnie wybierane, usuwają zmięte i przejrzałe owoce. Do tego przepisu potrzebne będą dojrzałe, ale gęste owoce. Podzielić na połówki, przecinając owoce wzdłuż rowka, usunąć pestki. Umieść połówki w rondlu. Najpierw zagotuj syrop cukrowy. Do dużego naczynia wsyp cukier, dodaj do niego jeden szklankę wody, wymieszać i doprowadzić do wrzenia na małym ogniu, ciągle mieszając, aby syrop się nie przypalił. Gotować, aż cały cukier się rozpuści i będzie przezroczysty. Ostrożnie zalać morele w rondlu wrzącym syropem i odstawić na dziesięć minut. W tym czasie syrop lekko nasyci owoce cukrem. Jak tylko syrop ostygnie, ostrożnie przelej go przez durszlak z powrotem do naczynia. Włączyć mały ogień, ponownie doprowadzić syrop do wrzenia i gotować przez dziesięć minut. Ponownie zalej jagody w garnku wrzącym syropem i poczekaj, aż syrop ostygnie. Po raz trzeci odlewamy syrop z jagód i ponownie stawiamy na ogniu, ale tym razem dodajemy kwasek cytrynowy. Ja dodałam na czubku łyżeczki. Doprowadzamy syrop do wrzenia i gotujemy przez pięć minut. W tym czasie syrop będzie gęstszy i nabierze złocistego koloru. Wlej wrzący syrop z powrotem do połówek owoców i natychmiast przykryj słoiki pokrywkami. Odwróć je na pięć minut, a następnie przenieś w chłodne miejsce do przechowywania. Królewski dżem z moreli z orzechami. Przepyszny. Ten dżem, dżem jest słusznie nazywany królewskim lub królewskim, ponieważ okazuje się niesamowicie smaczny ze względu na połączenie dojrzałych moreli i orzechów w słodkim bursztynowym syropie. Do jego przygotowania będziesz potrzebować jeden i dwie dziesiąte kilograma moreli, można lekko przejrzałych, osiemset gramów cukru, sto pięćdziesiąt gramów orzechów, cokolwiek masz, nerkowce, migdały, orzechy włoskie, sto pięćdziesiąt mililitrów wody, jeden slash trzy łyżeczki kwasku cytrynowego. Przygotowanie: przygotuj wcześniej słoiki i pokrywki. Owoce umyć, osuszyć na czystym ręczniku, usunąć pestki. Pierwszym krokiem jest przygotowanie syropu. Dodaj wodę do cukru. Jak tylko syrop się zagotuje, dodaj do niego orzechy. Orzechy mogą być dowolne, jakie masz w domu. Mogą to być migdały, orzechy nerkowca, orzechy włoskie. Gotuj syrop z orzechami przez dwa do trzech minuty. Migdały i orzechy nerkowca najpierw zalewa się wrzącą wodą i pozostawia na dziesięć do piętnastu minut. Następnie są odrywane, Orzechy włoskie są używane bez brązowego filmu. Należy go usunąć w jak największym stopniu, aby orzechy włoskie nie nadawały goryczy dżemowi. Podczas gdy syrop z orzechami się gotuje, pokrój owoce na kawałki. Następnie wlewamy je do gotującego się syropu z orzechami. Pozostawiamy tak do całkowitego ostygnięcia. Gdy dżem zacznie wrzeć, gotujemy jeszcze przez osiem do dziesięciu minut. Jeśli ilość moreli była początkowo większa niż jeden i dwie dziesiąte kilograma, jak w przepisie, to gotujemy dłużej, dwanaście do piętnastu minut na małym ogniu. Podczas gotowania nie zapomnij mieszać, aby dżem się nie przypalił. Gdy tylko schłodzona kropla dżemu na talerzu nie rozprzestrzeni się podczas przechylania, dżem jest gotowy. Gotowy dżem wlewa się do wysterylizowanych słoików, natychmiast szczelnie zamyka pokrywkami i pozostawia odwrócony do ostygnięcia. A po wyjęciu do przechowywania w lodówce lub piwnicy, dżem, zanim zaczniesz go jeść, powinien nalegać trzy do czterech tygodnie. W tym czasie orzechy zostaną namoczone w syropie morelowym i będą miękkie. Dżem morelowy five minute jam, przepis na zimę. Dżem okazuje się bardzo smaczny, pachnący, umiarkowanie słodki. A gotowanie jest łatwe, proste i szybkie. Lepiej jest wziąć większe owoce, z nich smakołyk okazuje się smaczniejszy i bardziej pachnący, chociaż inne dojrzałe owoce nie okażą się gorsze. Na jeden kilogram owoców potrzeba czterysta do pięciuset cukru. Jeśli masz więcej moreli niż jeden kilogram, proporcjonalnie zwiększ ilość cukru. Jak gotować morele należy umyć, osuszyć, wyjąć pestkę. Okrój owoce wzdłuż rowka, duże jeszcze na pół, czyli na ćwiartki. Zważyć owoce bez pestki. Wlać cukier na pokrojone owoce, tak aby cukier był rozprowadzony na całej powierzchni moreli. Przykryć pojemnik pokrywką i pozostawić na trzy do czterech godziny. W tym czasie sterylizujemy słoiki, w których będziemy umieszczać dżem, a pokrywki gotujemy lub zalewamy wrzątkiem. Po czterech godzinach na dnie miski powstał sok. Nie mieszaj niczego i umieść miskę na małym ogniu i powoli rozgrzewaj. Gdy morele są ogrzewane, ostrożnie wymieszać je i ogrzewać dalej. Potrzebujemy całego cukru do rozpuszczenia i soku do wrzenia. Po zagotowaniu dżem gotować przez kolejne pięć do siedmiu minut. Jest gotowy i można go przelać do słoików. Przed wlaniem dżemu do słoików należy przetrzeć gwinty na słoikach, aby ułatwić ich otwieranie. Napełnione słoiki odwracamy do góry dnem, zawijamy i pozostawiamy tak do ostygnięcia. Słoiki należy przechowywać w chłodnym miejscu. Pyszny dżem bursztynowy z moreli. Przygotuj oszałamiająco pyszny dżem bursztynowy. Konsystencja delikatnego dżemu okazuje się przezroczysta i bursztynowa. Przed gotowaniem owoce są najpierw myte, suszone i usuwane z wnętrza pestek. Następnie obrane owoce są ważone w celu prawidłowego obliczenia cukru. Przygotuj smakołyk w proporcji jeden do jeden, czyli jeden kilogram owoców i jeden kilogram cukru. Potrzebny będzie również kwas cytrynowy. Kwas cytrynowy służy jako środek konserwujący, podobnie jak ocet podczas konserwowania ogórków lub pomidorów. Dżem należy gotować w misce, co jest wygodniejsze niż w garnku. Sterylizujemy wcześniej słoiki i gotujemy pokrywki. Morele zasypujemy cukrem, mieszamy, zamykamy pokrywką i odstawiamy na noc, aby owoce w tym czasie nasiąkły cukrem i puściły sok. Następnego dnia owoce dobrze nasiąkły cukrem i stały się przezroczyste. Postawić miskę na ogniu, mieszając. Syropu jest dużo, owoce się nie przypalą. Ale nie możesz odejść, ponieważ piana może natychmiast wzrosnąć i uciec z basenu. Dlatego gotuj, ciągle mieszając. Po zagotowaniu gotować przez dwadzieścia minut, nie usuwać piany, pod koniec gotowania sama opadnie i zniknie. Pod koniec gotowania, czyli piętnaście minut po zagotowaniu, dodać kwasek cytrynowy w ilości jedna czwarta łyżeczki na pięć kilogramów owoców. Następnie gotować kolejne pięć minut. Gotowy dżem natychmiast wlać do słoików. Aby uniknąć poparzenia, połóż słoiki na talerzu, a następnie napełnij słoik. Na początku będzie wydawać się bardzo płynny. Nie bój się, po ostygnięciu wow zgęstnieje. Jeśli chcesz, aby owoce w dżemie były gotowane, wybierz bardzo dojrzałe owoce. A w tym przepisie wideo dżem morelowy w stylu azerbejdżańskim również okazuje się pięknym bursztynowym przysmakiem. Sztuczka przepisu polega na tym, że jest on gotowany z całych owoców, ale pestka jest wyjmowana, z której jądro jest wyjmowane i wkładane z powrotem do owocu. Jak przygotować gęsty dżem morelowy z pomarańczą, cytryną, w domu? Kolejny przepis na przysmak z moreli o pięknym bursztynowym kolorze i doskonałym smaku. Do jego przygotowania potrzebne będą jeden kilogram cukru, półtora kilograma moreli, jeden pomarańcza. Zamiast pomarańczy można użyć cytryny. Przygotowanie owoce wstępnie myjemy, osuszamy, wyjmujemy pestki i kroimy w plasterki. Jeśli owoce są duże, kroi się je na cztery części. Pomarańcze ze skórką pokroić w plastry, usunąć pestki i wrzucić do blendera w celu rozdrobnienia. W rondlu o grubym dnie ułożyć morele, cukier i posiekaną pomarańczę. Pozostawić na dwa godziny, aby puściły sok. Po dwa godzinach postawić garnek na ogniu i doprowadzić masę do wrzenia. Gotować przez pięć minut, mieszając i usuwając pianę. Wyłączyć ogień i pozostawić dżem na kilka godzin. Zrób to jeszcze dwa razy. Ostatni raz doprowadzić do wrzenia, gotować przez pięć minut na małym ogniu. Następnie gorący natychmiast rozłożyć do wysterylizowanych słoików. Zamknąć czystymi pokrywkami, odwrócić i przykryć grubym ręcznikiem i pozostawić do całkowitego ostygnięcia. Jak gotować dżem morelowy z pestkami? Cięcie owoców moreli. Pestki są często po prostu wyrzucane. Po co je wyrzucać? Ponieważ są one również bardzo smaczne i przydatne, a także można je dodawać do dżemu. Ważne jest tylko, aby pamiętać, że pestki powinny być suszone na słońcu, w kuchence mikrofalowej lub po prostu na patelni. A jak ugotować pyszny dżem? Obejrzyj ten film. Drodzy czytelnicy, w dzisiejszym wyborze przepisów zaproponowałem kilka opcji gotowania bardzo smacznego dżemu z moreli. Będę zadowolony, jeśli spodoba Ci się niektóre z nich i spróbujesz gotować według tego przepisu. Smacznego!